Dziś w Kurierze stoimy na autostradzie, Judd Trump zdobywa swój 15. tytuł oraz powiemy, gdzie snookerzyści w tym sezonie nie polecą. Witamy Państwa w dzisiejszym wydaniu Kuriera Snookerowego. Na wiadomości zaprasza Grzegorz Biernadski. Druga odsłona European Series to turniej German Masters, który już po raz 10. rozegrał się w Tempodromie. Połączmy się z naszym niemieckim wysłannikiem.
To właśnie tym autobanem przed chwilą przemknął w swoim pomarańczowym Lamborghini Huracan zwycięzca turnieju German Masters Judd Trump razem ze swoim bratem Jackiem oraz trofeum, które ze względu na brak miejsca w aucie w środku musiał przyczepić do bagażnika dachowego.
W turnieju od samego początku można było wyłonić dwóch głównych faworytów do awansu do finału. Judd Trump i Neil Robertson, bo o nich mowa, nie zawodzili. Szczególnie Australijczyk, który awansował do finału, tracąc po drodze zaledwie dwie partie, co mogło budzić respekt u aktualnego mistrza świata, który swój najtrudniejszy pojedynek rozegrał w półfinale, ogrywając 6-4 Grahama Dotta. Anglik i Australijczyk w drodze do finału demolowali swoich rywali mocnym punktowaniem. Trump zbudował 14 breaków powyżej 50 punktów, w tym 4 setki, Robertson zaś aż 16 pięćdziesiątek, w tym aż 5 setek. Kibice w Berlinie nie mogli wymarzyć sobie lepszego składu finału. Remis 4-4 po pierwszej sesji miał zagwarantować długi i emocjonujący wieczór w Tempodromie. Wieczorem jednak już od dziewiątej partii dominował Trump.
49.
Świetnymi odstawnymi i bardzo kreatywnymi rozwiązaniami taktycznymi trzymał swojego rywala z daleka od szans na wbijanie. W pewnym momencie Australijczyk przez aż 53 minuty nie wbił ani jednej bili. Do świetnej gry taktycznej Trump dołożył mocne punktowanie i cały finał zakończył wynikiem 9-6, na sam koniec wbijając równe 100 punktów w breaku.
93. 100.
German Masters Champion 2020 für Judd Trump.
Dzięki wygranej Trumpa możemy być świadkami bardzo ciekawej rywalizacji między jednym i drugim zawodnikiem o wygranie całej European Series.
W tej chwili liderem w walce o bonus w wysokości 150 tysięcy funtów jest Neil Robertson. Goni go Trump, który musi liczyć na wygraną w shootout lub na Gibraltarze i zarazem niepowodzenie Robertsona. Teoretycznie reszta stawki ma pewne szanse na zgarnięcie dodatkowej nagrody, jednak przy założeniu, że któryś z tych zawodników wygra oba pozostałe turnieje z serii, a Trump i Robertson odpadną na początku turniejów. Realne? Niezbyt, ale nadzieja umiera ostatnia.
Oby więcej takich realnych do zdobycia bonusów od sponsorów, bo zauważalnie wzmagają one rywalizację pomiędzy najlepszymi snookerzystami. Spod berlińskiej autostrady dla kuriera snookerowego Michał Ebert.
Ostatnio dotarło do nas ważne oświadczenie Światowej Federacji.
To właśnie na tym lotnisku zawodnicy zazwyczaj przesiadają się w drodze do Pekinu na turniej China Open. No właśnie, w tym roku niestety tego nie zrobią, bo ze względu na szalejący w Chinach koronawirus turniej został przełożony. Przełożony czy odwołany? Kibice snują domysły, a my cały czas czekamy na oficjalne stanowisko WPBSA. W międzyczasie śląc ogromne uściski i życzenia powodzenia dla Chińczyków, mamy nadzieję, że niebawem sytuacja zostanie przywrócona do normalności. Dla Kuriera Snookerowego Michał Ebert.
Drabinka na turniej Welsh Open została rozlosowana. Kacper Filipiak zagra z Luką Brecelem, a Adam Stefanów z Alistairem Carterem. Oczywiście trzymamy kciuki za występ Polaków i życzymy kolejnych zwycięstw. Ostatni turniej z cyklu Home Nations Series od poniedziałku na antenach Eurosportu. W tym wydaniu Kuriera Snookerowego to już wszystko. Za uwagę dziękuję. Grzegorz Biernadski. Już teraz zasubskrybuj kanał Eurosportu Polska, aby zagwarantować sobie prenumeratę Kuriera Snookerowego.